Czyli jak lecimy? Po prostu nad jeziorsko normalnie, czy jakoś inaczej, czy jak, jak to widzisz?
Możemy klasycznie na razie, korzystając z pogody, wyjechać z miasta.
Wyjechać z miasta jak prawdziwy.
Jest z miasta. P D.
Ej, tary, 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 tej, tej.
Też ma takie obwieszone te jąderka jak na tym diabelu kiedyś.
U nas jeszcze torba w miarę sztywno, ale już też tak, zbywają chwile, że można se usiąść na niej.
Tak. Tak, tak. <laughs>
<laughs> Chwilę relaksu.
No.
A dziadek to już miał game over. No, każdego to nas czeka.
No niestety, no ale to z drugiej strony...
Trzeba się, trzeba się po prostu umieć śmiać z życia, no i tyle. No co, zarzucisz torbę na ramię i pod prysznic idziesz.
No.
<laughs> Ale będzie wygodnie myć, nie? Jak tu będzie wysoko, można ją se podnieść. Weźmiesz szczotkę, ładnie obmyjesz z każdej strony.
No. Elegancko.
Przystrzyżesz <laughs> szamponem jak główkę dziecka, nie?
No. No. Proszę bardzo. No. Nie chciałeś się z Astrą pościgać?
Nie! Wiedziałem, że się gościu ostro tam napala. Zobacz, patrz jak się ściga.
A.
Popatrzyłem na niego, on tam zęby aż zacisnął. Jedź.
Jeszcze większe zamieszanie. Z wszystkich pasów skręcają.
Ale zamieszanie. Co tu się dzieje?
<laughs> Pali, pali.
Biopaliwo. Siemano.
W Aleksandrowie to w ogóle śmieszna historia wyborcza. Jakaś taka bezpartyjna grupa, jakieś stowarzyszenie w wyborach wynalazło dziadka, który pracuje gdzieś w stadninie koni tutaj i ma takie samo imię i nazwisko jak ten y, polityk tutaj. I wystawili go w wyborach. Pokazywali zdjęcie z Shutterstocka. I to z daleka pokazanego, takiego w jakimś fartuchu czy w czymś, że profesjonalista i tak dalej, i tak dalej.
Polska to jest dobry kraj.
No.
Siemano.
Gleba, suko. Albo gleba, albo wcale. Bieda, hałabała, dziwko.
Co ty tam tak czytasz?
Tabasco.
To na tej buni takie rzeczy są?
Ta. No w majtki se nalałem, akurat na siatkę mi przeleciało i do środka od razu do majtek, no. Żubr, dzik, łoś, kuna. O, a propos, o kurda, ty widziałeś?
O kurwa! Widziałeś? No właśnie!
No.
To było z dwanaście kurwa.
No.
Ja mówię, co to kurwa za parówy włochate tam stoją, a tu tyle dzików.
No właśnie, ja tak mówię, jakieś worki z czymś czy coś. Położyć się na płasko i udawać, że się, że się jest nieaktywnym.
No to już w ogóle głupota chyba. Jak się położysz na ziemi, to pierwsze co to cię ugryzie w jaja przecież.
No myślisz, że dziki gryzą?
Myślę, że gryzą jak syn.
W prawo łukiem czy w lewo tą drogą?
Prawo łukiem. O, ześliznąłeś się.
Dobra, to czekaj. Tak zróbmy tak na, tak na, tak i tak.
O, dobra.
No nie zjedź. Nie zjedź do dołu teraz.
No ładnie tu może być nawet. Ładnie. Bardzo ładnie, nigdy tu nie byłem. Ładne miejsce mnie dzisiaj zabrałeś.
W końcu święto, Halinka. Pół baku poszło.
Ale to dojedziemy do miasta spokojnie. Dwa kilometry suszą mam pokazane.
To tak wiesz, na mandacik, ale nie na utratę prawka, bo to...
O, Cinquecento z przyczepką. Większa ta przyczepka niż to Cinquecento.
No dobre. Mam nadzieję, że styropian wiózł nic cięższego, a ty będziesz cyganie na czerwonym łaził? To jest...
Tam zobacz, co ma z tyłu napisane. Instruktor seksu. Pierwsza lekcja za darmo. Po lewej tu na tym, na, na kipie.
Nawet nie będę się patrzył, bo się boję. A ta co się tak śmiała?
No właśnie. A, zobacz.
Naklejkę Luczyn ma!
<laughs> A, widzisz dlaczego.
<laughs> Teraz ją dopiero zauważyłem.
Mogła tam trąbnąć wcześniej, to byśmy na nią zwrócili uwagę, jak to stała.
No no właśnie, ale, ale podchody robiła. Ja zajechała. Cyk, cyk, cyk. O Jezu, kurwa, to jest k***a, jakby pocisk w tym z lufy wylatywał.
<laughs>
A co ty tak tam bokiem stoisz?
No chciałem do ciebie tam jechać.
<laughs> Ostatnia kresudnia.
O, Warszawkę kupił.
O, ładna rzecz, ładna rzecz. A, chirurgiczna precyzja. Ty powinieneś mieć na kufrach takie przyklejone takie lizaki, yy, takie gumowe i byś jechał tu i tak <laughs> samochody wszystkie.
<laughs> Cześć, ziomuś.
Siemano. A też gościu na Januszu jedzie, zobacz. No i co tam słychać w tej nawigacji?
No w tył zwrot.
A tyle za jedzeniem, żeby...
Przy tej grzałce sobie usiądziemy?
No możemy sobie na dworzu klapnąć.
Ale widzisz, to ciekawostka jest, że V-Power nie jest wysokooktanowy, tylko też dziewięćdziesiąt pięć.
Minimalnie mniej wody jest lane.
Ale buty świecące.
Ajajajajaj.
A tamta usiadła na tym. <laughs> Tam jest.
Jestem, jestem, nie będę tutaj ładował przy nich. Dzień dobry.
Nie mieli, że my tu jedziemy, no.
Dzień dobry.
Chcesz sobie koniecznie zerwać też wentylek? <laughs> Dzisiaj ty. O! Jechać jedzie, no przejedzie się, no nie ma problemu, tak? Tylko że po prostu no kontrola jest jaka jest, no ale trudno, żeby to jeździło jak kostki, no łopaty. Jak masz gładką oponę do zabawy na asfalcie, no to albo rybka, albo pipka, nie?
A to pójdzie. <laughs> Pływa, przodzik fajnie rzuca, nie?
No, trzyma się.
<laughs> I niebieski dymek.
A ja zobacz co zrobiłem, szybę sobie otwieram, <laughs> nie? Nie mamy przecież. Czyli teraz naciskam, tak? Masz twój odpalony?
Je.
Kurna, Olek, czyli o to chodziło. No to widzisz, no to jeszcze plusa łapie kolejnego ten kurna kardo cholerny.
Tak. I dobrze słychać, i głośno, fajnie, wyraźnie, nie ma minusów.
Wszystko jest ta. Ja mam, ja to mam cię ściszonego kurna na mnie jak pół, tak to nawala na tych głośnikach.
Ja też mam ściszone, bo tak to głośno jest.
No, no to co tu potrzeba więcej?
Żony. O, zgasł mi endurak.
Zaciągnąłeś za bardzo?
Nie, paliwo mi się skończyło.
Co ty mówisz?
O?
A to nie świeciła ci się kontrolka? O, a ja mam rezerwę teraz akurat jak powiedziałeś.
<laughs> O, nic nie będzie.
Ale odwaliłeś numer, gość.
Ale jaja, no bo teraz tu spojrzałem. Tu mam, tu.
Linki nie mam, żebym cię pociągnął. No to teraz to już na własne życzenie, to już jest jak cholera zrobione, no. Bo rozwydrzeni po tych dużych jesteśmy, że nie ma co się paliwem martwić.
Trochę tak.
To świeciła ci się kontrolka, nie spojrzałeś. Ty se przecież siądź, no po co wsiadłeś?
Ja nie mam <laughs> przyzwyczajenia.
Siądź i się wyprowadź na asfalt, co teraz będziesz no, na paluszkach do asfaltu?
Ale ty odjeżdżasz, ja odjeżdżam, to się tak nie da, bo, bo ja bym musiał kierować jeszcze twoim, nie?
Tu, o, tu mamy tą gumę taką fajną.
Tylko że to jest nie za miękkie z kolei. Takie maleństwo? Za te trzpienie, które są od spodu.
No dobrze.
I próbuj nie strzelić z całej epy tym. Dobra, spróbujmy, zobaczmy, czy to w ogóle ma ręce i nogi ten plan.
Spróbujmy tak. Ja się prze... przewracam. Musimy nabrać, wiesz, prędkości. O, tak jak teraz.
Co strzeliło?
No nie, ja muszę puścić, bo już jest za duża siła.
No nie wiem, ci powiem, cztery kilometry.
Niepotrzebnie jest to takie gumowe, wiesz? Bo tak to, to się naciąga, tu już się wbija w paluchy, także...
No to źle, no to nie, no to jak jest źle już po dziesięciu metrach, no to po czterech kilometrach nie będzie lepiej. Czy ten z brzucha da się jakoś uwolnić? Widzisz? I teraz to jest lewa strona do ciebie. No i to jest słaby punkt trochę, jak zaczniesz mocno ciągnąć sprzą- sprzączka, żeby nie strzeliła ci.
To jest słaby punkt.
Tyle?
Bo żeby sprzączka nie strzeliła, to po prostu zawiązać to odwrotnie, w sensie... O, i coś takiego.
No dobra, no to próba numer dziesięć.
No spróbujemy.
Jak nie, to ja jadę, Szymon.
No tak, no nie będziemy już tu całego dnia.
No bo to już jest za długo, to już godzinę stracimy na paski, sraski, a to naprawdę ja już bym podlał, p- z kapcia tu do ciebie z powrotem, zalejemy ciebie, pojedziemy tam. O, udrzemy chyba to. Ale mnie plecak ciągnie, chłopie.
Tam powinno być do...
Trzymaj się za sznurek. Ściągasz mnie z motora, nie?
Przyspieszaj troszkę, przyspieszaj. Nie tak, nie tak mocno, nie tak mocno, bo to...
O! <laughs> O, ale mnie zgniata plecak, Jezus.
To znowu jest pod górkę.
Kiszki mi gniecie całe, nie? Dwie dychy mamy, dwadzieścia trzy.
No i dawaj, jest fajnie.
I dobra, lecimy. O!
Ściąga motocykla do wsi.
Ale mi kichy przewalcowało. Ja cię kręcę.
Podjazd był dobry. Mamy pod górkę ciągle, no.
No to mi dzisiaj pociągniesz na wszystkie czasy.
<laughs> Wielki test plecaka Kriega.
<laughs> Oj. Trzy dyszki już lecimy prawie, ty.
Dobrze jest, ładnie. Podoba mi się to.
Jak mi się skończy paliwo, to kurwa idziesz ty na pieszo potem.
No to nie, ta plastikowa klamerka by nie wytrzymała tego.
Też tak myślę.
siedemset pięćdziesiąt metrów.
Dobra jest. Kurwa, ja teraz jak husky zaprzęgowy <laughs> jestem. Jest wjazd, dobra. No wyjeżdżone kurna do zera, no. Ja pierdykam, gościu, ale historia.
<laughs>
To jest to, że ja jeszcze miałem na tyle paliwa, żeby nas tu dociągnąć. Bo jak dwa takie łosie byśmy byli, by nam jednocześnie padło, to kto będzie komu ciągnął?
No tak.
<laughs> Losowo wtedy.
<laughs> No, to już, to już się umówimy, tak.
Wtedy możemy sobie na zmianę pociągnąć. I tak nigdzie nie dojedziemy, no.
No tak. Która w basenie?
Ewentualnie jak już tak jeździsz, to byś kask mógł zapinać, nie? Ja ci nie będę mówił, jak masz żyć, ale... Bo my stanęliśmy przy samym...
No przy samej oczyszczalni, no przy samym basenie.
Ile za tego, żeby się rozpędzić ze schodów i na bombę?
To już nie wiem, co do oczu byś musiał sobie zakropić. <laughs>
Z dikortinefem do wanny. <laughs> I siedzisz w dikortynefie cały. Nie wiem, ile tych musisz kupić. Milion tych buteleczek i, i siedzi w dikortynefie z otwartymi oczami pod wodą. I zobacz, waga, kilogramy się wyświetla na czerwono.
A, dobra, tam.
Zawołaj pancia. Dzień dobry, proszę pana, czy możemy sobie przejechać przez wagę, zobaczyć, ile kilo pokaże?
Dzięki! dwieście czterdzieści mi nabiło.
dwieście czterdzieści, tak.
Pokaż siebie. Ile masz?
dwieście czterdzieści.
A dokładność sto do stu kilo.
Nie, do dwadzieścia kilo widziałem.
<laughs> Ależ kurczę, piórko. Krzysiu w prawo, k***a mać.
Wszyscy jesteśmy?
Jesteśmy, ta ja tu pilnuję Krzysztofa, żeby nam go nie wcięło gdzieś w zaułek.
Dobra.
Uwaga, puszczamy. Proszę bardzo.
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
Aha. Yo, co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.